No witam, witam. W dzisiejszym odcinku nowa lista przebojów, doomowy kat, inny Leshy, a także polska odpowiedź na Marduka. Jedziemy! Zaczynamy od tego, że postanowiłem stworzyć TOP 33, czyli notowanie 33 najlepszych waszym zdaniem utworów z tego roku. Waszym zdaniem, bo to tylko od waszych głosów zależy to, który utwór uplasuje się na danym miejscu. Ja tylko podrzucam propozycje, a cała reszta jest już w waszych rękach. Zasady są banalnie proste. Głosujecie na wszystko, co się wam podoba. Dwa razy w tygodniu, będę się starał wtorek, piątek, dorzucam garść nowych propozycji i odpowiednio je oznaczam, żeby od razu było widać, co doszło. Raz w tygodniu czyszczę listę i wywalam wszystkie numery, które zdobyły najmniej głosów i znalazły się pod kreską. Tyle. Banał, jak sami widzicie. Na koniec roku nagrywam filmik, w którym prezentuję całe wasze notowanie, a także jeszcze dodatkowo specjalnie dla was robię publiczną playlistę na Spotify'u. A, no i oczywiście poza tym, że do głosowania dorzucam swoje propozycje, a będzie tam wszystko i ambitnie, i totalnie mainstreamowo, i absolutnie nie tylko metalowo, biorę też chętnie propozycje od was, więc piszcie mi śmiało w komentarzach, czy to tutaj na YouTubie, czy na fejsie, wszystko jedno, tak czy siak zobaczę. Głosy zacząłem zbierać niespełna 2 tygodnie temu i na chwilę obecną w czołówce królują Ulcerate, Odraza, Kły i Secrets of the Moon. Ale no, to jest sam początek i jestem przekonany, że za miesiąc ta lista będzie wyglądać całkiem inaczej. Link oczywiście znajdziecie w opisie, więc klikajcie śmiało i głosujcie, bo jak już wspominałem, tu wszystko zależy tylko i wyłącznie od Was. Nasz rodzimy MAG to dość ciekawy doomowy debiut dla wszystkich tych, których nie odrzuci otoczka i warstwa tekstowa jako żywo przywodząca na myśl takie dzieła literatury jak Purpurowe Gody Kata.
O, i historia mego na świat przyjścia.
Nie tak dawno opowiadałem o płycie polskiego zespołu Leshy, a dziś wspomnę o płycie polskiego zespołu Old Leshy. Bronek, serdecznie dziękuję za podesłanie. Bardzo sensowny pogański black. Po prostu. Jeśli lubicie takie rzeczy, raczej się wam spodoba. Ta polska odpowiedź na Marduka to oczywiście bezczelny clickbait, ale nie da się ukryć, że w muzyce stołecznych debiutantów z Coffinwood inspiracje szatańską szwedzizną są dość mocno słyszalne. To oczywiście żaden zarzut, no bo jak się wzorować, to tylko na najlepszych. A panowie z Coffinwood robią naprawdę coś niezłego. Póki co mamy tylko epkę, ale powiem tak, będzie z tej mąki chleb. Nieco śmierciujący black metal na naprawdę bardzo dobrym poziomie. Sprawdźcie koniecznie.
I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie i pamiętajcie o głosowaniu. Dziękuję za uwagę.